Cześć, witam na kanale Strefa Stefa. Witam w poradniku, jak stworzyć akwen wodny. Czy tam jezioro, rzekę, jak zwał, tak zwał. I teraz tak, mamy dwie opcje. Wybieramy sobie oczywiście ikonkę kształtowanie obrazu. Mamy dwie opcje, narzędzie do podnoszenia lub obniżania terenu. I teraz tu sobie oczywiście można wyznaczyć wielkość tego, jaki chcemy. I teraz przytrzymując prawy, wyznacza nam się teren, który chcemy, aby ta woda po prostu była. Im dłużej przytrzymamy, tym będzie głębszy, to chyba jest raczej Wam wszystkim znane. Narzędzie do wyrównania terenu. To jest druga opcja i ja nie ukrywam, że częściej z niej korzystam. Wybierzemy sobie wysokość taką, jaką chcemy, dowolną, nawet poniżej tafli akwenu wodny, który już istnieje, tak jak w tym przypadku rzeki. Ja na przykład sobie biorę równo z korytem rzeki, przyciskam prawym przyciskiem myszy i wyznaczam mi wysokość taką, jaką będzie miało koryto. Głębokość będzie taka sama jak głębokość tej tafli wody w tej rzece. Przyciskam lewym przyciskiem myszy i już mi tą wysokość złapało. Bierzemy sobie teraz wodę, wyznaczamy sobie zautomatyzowane źródło wody i tutaj przyciskamy lewym przyciskiem myszy i ten akwen wodny nam się po prostu powoli napełnia. Możemy to oczywiście przyspieszyć. Ja tutaj sobie też grę zarówno przyspieszyłem, jak i to miejsce, do którego chcę, żeby ta woda nam napełniała. No to troszeczkę może potrwać. Przytrzymujemy cały czas tutaj tą wysokość, bo można to zrobić do pamięci, taką jak tutaj sobie ustalicie 21 metrów głębokości, ale ja to wolę kontrolować właśnie poprzez obserwację. I teraz widzicie, dokąd się po prostu ta woda podnosi. Ona doszła do pewnego poziomu i gdy uznacie, że po prostu ta wysokość jest już odpowiednia i nie chcecie jej w żaden sposób zwiększać, no to prawym przyciskiem myszy najeżdżacie, przepraszam, myszką najeżdżacie na to czerwone tutaj kółeczko i prawym przyciskiem myszy usuwacie ten wskaźnik wody. I to jest tyle. I tak samo robicie tutaj. Wchodzicie lewym przyciskiem myszy, przyciskacie dwa razy i ten akwen wodny się napełnia do momentu, w którym wy nie zdecydujecie, jak chcecie, żeby to głębokie po prostu było. Czekamy sobie tutaj. Nie pamiętam, czy to można było jeszcze jakoś przyspieszyć dodatkowo, czy coś w ten deseń, ale dojeżdża do wysokości, którą na przykład chcemy. Chcemy, żeby było prawie, że się wylewało tutaj do tej wysokości i gdy do tego dojedzie, no to przyciskamy prawy przycisk myszy I mamy dwa nowe akweny wodne. Oczywiście można tutaj sobie korygować w różnych kształtach, to już jest dowolność tego, co chcecie uzyskać. Tak jak mówię, no jest to naprawdę bardzo proste i to tyle. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do obserwacji tego, co się na nim dzieje. Dziękuję, do usłyszenia, pozdrawiam, cześć.